W wolnym tłumaczeniu CMS to system zarządzania treścią i w tym podejściu budujemy stronę z już przygotowanych przez twórców systemów elementów. Najpopularniejszą platformą systemów CMS jest oczywiście WordPress. WordPress charakteryzuje się tym, że jest bardzo prosty w obsłudze i tak naprawdę każda osoba bez znajomości zasad programowania może wykonać swoją stronę internetową. Po instalacji i prostej konfiguracji otwieramy sobie projekt WordPressa i widzimy nasz panel. To jest tak zwany dashboard. W tym dashboardzie mamy bardzo dużo zakładek, ja omówię teraz te najbardziej podstawowe. Wygląd czy też appearance. To jest sekcja, w której wybieramy sobie motyw graficzny i od tego kroku zazwyczaj zaczyna się praca nad stroną. Strony czy też pages. Tutaj tworzymy i edytujemy nasze podstrony, takie jak o nas, kontakt i tak dalej. Wpisy albo posts. Tutaj tworzymy treści na bloga. Wtyczki albo plugins to są rozszerzenia, które dają nam nowe, gotowe funkcjonalności, na przykład formularze kontaktowe, sklep internetowy. No i mamy jeszcze ustawienia. Tutaj możemy sobie skonfigurować rzeczy takie jak język, adres strony, strefa czasowa i tak dalej.